Witajcie.
Elo, tutaj ja, Patryk, Daniel, którego nie było bardzo dawno. E, nie też nie było bardzo dawno, bo troszeczkę chorowałem. Nie za dobra pogoda też była. E, więc dzisiaj, że jest, e, jak widać, e, troszeczkę słoneczko, jest cieplej niż zawsze, to troszeczkę sobie dzisiaj ponagrywamy. E, będę troszeczkę dziwnie mówił, bo mam stały aparat. E, jak mogliście... Ty, ja ten filmik wrzuciłem? Nie, ja tego filmiku nie wrzucałem, bo miałem jakiś inny wrzucić, ale zapomniałem.
Zakazane rzeczy tam były.
Weź, weź, weź normalnie nagrywaj, a nie. E, przyjechaliśmy tu, żeby się spotkać, ale po prostu wpadłem na mądry pomysł, żeby nagrać sobie odcinek. E, tam są ludzie w samochodzie, którzy sobie puszczają tam petardy, więc będą nam pewnie przeszkadzali w nagraniu.
Petardy. Ej, do ciebie krzyczał Patryk, powiedział.
Nie.
Cicho.
Krzyknął Patryk.
Cicho.
Nie.
No, nie, nie.
Coś on tu wiedzie do altany i nas, kurde.
A wieża i kurde zbija jak w Fortnite.
<laughs> Pałuje nas skurwysyn.
Ale były wyświetlenia.
No dobra. E, jest, e, dziękuję wam za czterdzieści jeden subów, za lajki, z, komentujcie oczywiście, jak będą włączone.
Komentarze są wyłączone.
Nieprawda.
Tak.
Nie.
Ja sprawdzałam i chciałem komentarze zasłonić, bo były wyłączone.
Ty masz włączone.
Wyłączone były, nie można pisać.
To zobaczymy pod tym filmikiem. Eee, jest dosyć chłodno, ale
Dobrze. Nie za zimno.
ale nie za zimno.
Najważniejsze, że nie ma śniegu.
Ważniejsze. Na pewno jak będzie zima, to oczywiście będziemy nagrywali filmik. Eee, od razu zapowiedź filmiku.
Mm.
Od razu zapowiedź filmiku to, że jak będzie zima i pa będzie padał śnieg, śnieg, jakby zbudujemy e,
Iglo!
<laughs> i e, tutaj pojedziemy z chłopakami jak środkami, to
I zjedz idzie.
Jak my mamy tu pojechać?
przyjechać
Czym?
Jak?
rowerami.
A.
W zimę rowerami na sanki, kurde.
<laughs> Chłopie, my to zrobimy. Ja to zrobię. E, tutaj jak chłopacy nie będą chcieli, to ja sobie e, zbuduję bałwana i w niego wjadę z głowy.
Na sanki.
E, drugi filmik z śniegu to będzie po prostu jak wypier...
Pójdziemy na taką górkę. Dawajcie na żwirownię.
Tak,
<laughs>
Eee,
tak.
Tak!
na żwirownię to wy chcecie? No dobra.
Ta, tam to by się zapierdzielało.
Tam śniegiem to...
O kurde, jeszcze...
To na sankach to by było mocne.
<laughs>
Chłopie, my byśmy się tam pozabijali.
No,
Hm.
To byśmy nie...
dobra. No to tego.
Nie no, to był żart Daniel.
Już macie zapowiedzi e, na, na filmie.
Pójdziemy na inną. Ja was zaprowadzę tę taką jedną.
Ja wiem, gdzie to jest.
Wiesz?
Tam tak.
No wiem.
W lesie.
No wiem.
No, no to tam też jest taka jedna. Taka też spora.
No, no, cicho tam.
<laughs>
Jedź, kamerzysto. Kamerzystą jest Oskar. E,
Podnosisz to.
A po co?
dobra, daj tą kamerę, bo ty nie umiesz nagrywać.
Nie ma palenia. <laughs> Ja mam.
E, zobaczymy, jak tu nie będzie nagranie zrobione. E, tutaj jest Daniel, którego dawno nie było.
No.
Tutaj jest Oskar.
Siema.
Belepeta.
Co? Co ty mówisz?
<laughs> Belepeta. Eee,
Bruch.
Dobra, ja idę tam.
Alana nie ma.
Bo cię spierdolę.
I nie będzie pewnie go. Już nigdy.
Co ty od... Nie to.
Eee, Piotrek będzie. Nie no, w sumie nie wiem.
Robisz? Co ty?
Eee, jak widzicie, jest fajna pogoda.
Zostaw to.
To nie jest Photoshop jak coś. I zobaczcie, jak to na kamerze wygląda.
Jo! Ej, zobacz, jak wklejone.
No. Jak wklejone to wygląda.
Dobra, idziemy do bazy, chodźcie.
To ten, ten niebo wygląda jak wklejone, ale obiecuję wam, że to nie jest.
Szukamy, szukamy jakiejś,
Dobra. E, na Oskara odpowiedzialność idziemy do takiego jednego miejsca.
które, złe, które bardzo źle wspominam.
Ja będę miał takie kleszcze. Bo ja w spodenkach jestem.
Które ja bardzo źle wspominam i nie wiem, czy mam o tym mówić. Wy nie wiecie, co tu się działo, jak was nie było.
No, wolę nie wiedzieć.
Ej, co to jest?
Co?
A to my spierdzielaliśmy z Kubikiem
Cicho, bo dostanę demotyzację.
Za co?
No bo on <laughs> tego. No.
Nie wiem czemu, ale każdy youtuber, kiedy nagrał coś z
Spierdzielaliśmy.
Wiem.
Piccolo, to dostał demonetyzację. Bo my nagrywaliśmy filmik i nam z, z, usunęli.
Jakby ja nie dostałem w jednym. Ale tego.
O! Przed ucieczką jeszcze to mieliśmy, to nie? To go nie, nie miał.
Miałem nagrać dwa filmiki, ale nie nagrałem, bo coś tam się popsuło.
A dzisiaj nagraliśmy.
W jednym miałem wstawić, ale zapomniałem, a w drugim widzowie przyszli i nam popsuli.
Dziki.
Niby widzowie.
Zobaczcie, co my tu robimy, chłopie.
O, jak widzicie, no tutaj.
Renowacja, chłopie, tu właśnie była spora.
Tutaj mamy taką skromną. Co to jest? To, to Alan budował?
No. Nie, to z takim kolegą budowałem.
A to tu wiecie, a Alan tutaj był?
Nie.
A.
No to już nie było wzrostu.
Ej, weź nagraj niebo. To zobaczysz, stary.
Tu, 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 tu. Ej, co jest?
No widzisz to?
No.
Nie wiem, o co chodzi. Ej, ale ma...
I Bibi Ronaldo.
Ale mamy podgląd na wszystko.
Ja wejdę na drzewo i, ma, i mamy podgląd.
Nagrywaj.
Uje blat, uje blat.
No nie. Uważajcie na drzewo, bo tu jest bardzo...
Ej, we... <laughs> Ej, weź. Five little things.
<laughs> Nie było.
Ej, ja tam ważę.
Ale tutaj...
Wątpisz?
Niestety jest naśmiecone.
My jesteśmy...
Cicho.
O nie, widzi mnie.
<laughs>
Cicho, nie, bo jak ty... To nie, jak on tu będzie biegł, to... Ej, widzę mnie, widzę.
Mm.
Ty, a co jeśli oni nam będą na się dali? My tu chodzimy.
Cicho, cicho.
Five little Sigma.
Dobra, ja już idę na altanę, chłopaki, nara.
Ty, ale tu wysoko jest. Ja tu włażę.
Widzi mnie się! Masz teraz taki ładny.
Yy, od razu wam mówię, mm, subskrybujcie kanał, komentujcie, co następnego nagrać. Serduszka podopinam. Yy, i tak, ja teraz wracam na naszą dawną, jakby nie tak, wracam teraz na altanę. Chłopacy niech tam się bawią. Jeszcze raz przypominam o subskrypcji, lajkowaniu i komentowaniu, co mamy następnego nagrać. Eee. <laughs>
Pierwszy!
A, a Daniel gdzie?
O nie.
Speed multiplayer.
Jedziemy gdzieś? Pojeździć? A jedziemy pojeździć?
Nie.
Chodźcie pojeździć. Lepiej się do mnie.
Hoger.
Co to, co ty robisz?
Dobra, jedziemy. Jedziemy pojeździć.
Eee, eee, od razu wam powiem, subujcie i lajkujcie po raz trzeci. Ja wam mówię. Dziękuję za oglądanie.
Jedziemy na Adama Małysza?
Ja się żegnam. Ty się żegna żegnasz?
Nara.
Daniel, ty się żegnasz?
A jeszcze jeden nagramy.
No i...
Jeszcze dzisiaj jeden nagramy.
Nie wiem.
Tak,
Siema.
No i teraz grupowo wszyscy na trzy, cztery mówią nara.
pojedziemy.
Trzy, cztery.
Nara!
Nara!